Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Chcę być na twoim filmiku tak jak pies pogryźć mi kapcie. Kiedy mama każe ci samemu zadzwonić do lekarza i umówić się na wizytę, bo masz już dwadzieścia pięć lat i jesteś dorosły. Kiedy mama pyta, kto zjadł całą blachę ciasta dla gości. Kiedy głaszczesz psa i właściciel mówi wow, zwykle nie daje się głaskać obcym. Kiedy oglądasz sobie spokojnie serial i nagle ktoś coś od ciebie chce. Kiedy pierwszy raz jedziesz nową trasą i nerwowo zerkasz, czy to nie jest już ta stacja, na której masz wysiąść. Kiedy widzisz, jak twoja pani znowu chleje wino i tylko czekasz, aż znowu zacznie ci płakać w futro. Ja cały dzień, ja całą noc. Kiedy jesteś głodny, a ktoś próbuje w tym samym czasie śmieszkować. No dobra, to wcale nie był taki zły pomysł, żeby wziąć kota. Pewnego dnia zaśniesz na imprezie, a twoi znajomi, zamiast porysować twoją gębę markerem, przykryją cię kocem i pójdą do innego pokoju. To jest starość i nie ma już odwrotu. Kiedy jesteś z mamą na zakupach i wrzucasz różne rzeczy do koszyka z nadzieją, że nie zauważy. Kiedy kumpel od wczoraj nie oznaczył cię w żadnym memie. Jak się czuję, gdy dzielę łóżko z psem? Moi koledzy, ja. Kiedy nawalisz się w trzech dupy i znajomi wynoszą cię z klubu, żebyś nie miał przypału. Kiedy musiałeś usiąść sam w pierwszej ławce i słyszysz, że twoi kumple się z czegoś śmieją. Korgi pirat. Niby taki wierny, a do kościoła nie chodzi. W drodze do pracy zauważyłem pieska, który robił największe A W na jakiego stać. Chwilę mi to zajęło, zanim ogarnąłem, że jeden z nich nie jest prawdziwy. Za każdym razem płakał pod drzwiami, kiedy brałam prysznic, więc...
Chciałbym teraz być tym labradorem leżącym na parapecie porośniętego bluszczem okna i patrzeć na taflę wody. Zgodnie ze zdjęciem. Kiedy ona szykowała się przez trzy godziny, a teraz pogania cię z wkładaniem butów. Kiedy okazuje się, że człowieki wychodzą z domu bez ciebie. W życiu mam dwa problemy, problem zasnąć, problem wstać. Kiedy słyszysz, jak ktoś włamuje się do twojego domu i chcesz zaszczekać, ale sobie przypominasz, że zawsze jak szczekałeś, to miałeś później problemy. Kiedy siedzisz na wykładzie i słuchasz z uwagą każdego jego słowa, ale mimo wszystko nie rozumiesz ani jednego słowa. Kiedy dobrze się bawisz i przypominasz sobie, że w domu tęskni i czeka na ciebie twój pies. Ja jadący rano do pracy i zastanawiający się, ile jeszcze mam czekać, aż w końcu ujawni się mój daleki krewny miliarder, który zostawił mi wielki spadek. Jaki ładny, jak się nazywa? Oburzona klasa średnia. Mogę pogłaskać? Jasne, i tak nic nie zrobi. Rok temu poznałam nową sąsiadkę. Od tego czasu nieco urosła, a płot jak wyładniał. Dziś oświadczyłem się mojej dziewczynie. Nie wiem, kto się bardziej cieszy, ona czy pies. Co za straszna mutacja. U psa na ogonie wyrósł mniejszy piesek. Rozmnażanie metodą pączkowania. Kiedy chcesz sobie pospać, ale masz psa. Jak na przestrzeni lat kobieta zaczęła się kurczyć. Kiedy jesteś podobny i do mamy, i do taty. Wrzuć jedzenie do miski ostrożnie, to nikomu nic się nie stanie. Moja babcia stwierdziła, że mój pies jest podobny do gangstera i wyszydełkowała mu cygaro. Kolega zrobił mojemu psu przepustkę, ponieważ w ciągu ostatniego roku często zabierałam go ze sobą do biura. Chyba mu się nie podoba.
Może pan pogłaskać? Pimpuś nie gryzie. Pimpuś. Jednym z plusów posiadania psa jest to, że możesz nałożyć mu małą czapeczkę i wyjść z nim na spacer, a wtedy każdy mija was z szerokim uśmiechem. Kiedy twój pan powie do innego psa dobry piesek. Wiem, że myślisz, że to jest zabawne, ale szczerze mówiąc, to mnie rani, Dawidzie. Muszę karmić go przy stole, bo kura wyjada mu jedzenie. A teraz swoich sił próbuje również kot. Wszystko jest git, po prostu się bawimy, kot też się bawi, pomocy. Ciężko oduczyć starych przyzwyczajeń. Będzie ci dawał mnóstwo smakołyków podczas tresury, więc udawaj głupka tak długo, jak to możliwe. Ja przełykam ostatni kęs kanapki, mój pies. Kiedy nie chce ci się szykować do sklepu, więc zarzucasz cokolwiek i idziesz tak, oby tylko nie spotkać nikogo znajomego. Typowe rodzeństwo. Żarcie w wykwintnej restauracji wygląda, jakby mój pies się zżygał. Ja tłumaczący mojemu zwierzakowi, jak bardzo go kocham i że mogę umrzeć za niego. Mój zwierzak. Ja jak mam mu podać tabletkę? Lekarz włóż mu ją do jedzenia, ja ok, pies. W końcu wcześniej zaczęło się robić jasno. Wstawanie rano zrobiło się łatwiejsze i przyjemniejsze. Boże, kogo ja oszukuję? Tak wyglądam, ciesząc się snem, na który nie zasłużyłem po całym dniu wkładania we wszystko minimalnego wysiłku. Kiedy adoptujesz małego pieska, a po czterech miesiącach okazuje się, że to foka. Dziwny ten pies. Mój pies uszkodził sobie łapkę i wydaje się być bardzo zdołowany tym faktem. Czy twój pies gryzie? Gorzej, ocenia. Napisz hał hał w komentarzu, jak oglądnąłeś do końca.